dwudziestego dziewiątego grudnia dwa tysiące piątego roku. Świąteczny wypoczynek przerywa Rutkowskiemu telefon od dwudziestoczteroletniej Magdy B. Zrozpaczona kobieta prosi detektywa, by odnalazł jej męża, który zaginął w pierwszym dniu świąt. Na pierwszy rzut oka historia zapowiada się banalnie. Detektyw jest przekonany, że do Sylwestra będzie po sprawie.
Wy przyjechaliście z Londynu?
Troszeczkę pijany. Tak. Z Londynu przyjechaliśmy tydzień wcześniej.
I, i miesz... Aha, ale co, mieszkacie w Londynie, pracujecie?
Pracujemy, pracujemy w Londynie, mąż pracuje, ja pracuję. Przyjechaliśmy na święta, bo mam synka tutaj.
Mhm.
I pojechaliśmy na tę dyskotekę tak dziesiąta, no mąż był trochę pijany, ale dobrze, nawet być dwadzieścia pięć lat.
Ile mąż ma lat? dwadzieścia pięć lat, tak?
Tak. Na tej dyskotece najpierw bawiliśmy się, później się no, troszeczkę się posprzeczaliśmy, ale to wiadomo, w małżeństwie zawsze się posprzeczamy.
Jak w związku, tak.
No wyszliśmy na to drogę i zaczęliśmy dzwonić po tego brata ciotecznego, żeby po nas przyjechał. No, miał być ile to jest?
Mhm.
piętnaście dwadzieścia minut drogi stąd. No i mąż poszedł dalej i od tamtej pory.
Dyskoteka, tak?
Tak.
Gdzie to jest?
To jest Brok.
To jest miejscowość Brok.
Brok, w Broku, tak?
Tak.
Marek i Magda wyjechali do Londynu trzy lata temu. Po ciężkim początku od jakiegoś czasu zaczęło im się naprawdę nieźle powodzić. Znaleźli dobrą pracę i zaczęli odkładać pieniądze, by ściągnąć do siebie kilkuletniego synka. Jak co roku przyjechali na Boże Narodzenie do Polski, by spędzić z nim święta. Detektyw wysyła swoich ludzi na rozpoznanie. Mają zbadać miejsca, w których bywał Marek, starać się odtworzyć ostatnie godziny przed jego zaginięciem. Już po pierwszych rozmowach detektywi orientują się, że w swoim rodzinnym miasteczku Marek był uważany za człowieka sukcesu. Prawdopodobnie właśnie z tego powodu miał wielu wrogów. Wrogów, którzy tylko czekali na jego przyjazd. Po dwóch dniach ludziom Rutkowskiego udaje się dotrzeć do człowieka, który podobno coś wie o zaginięciu Marka.
Chcesz pogadać możemy?
No tak, proszę.
Tak? Dobrze, mamy na szczerej rozmowie. Żeby nie gadać jeszcze, że szkoda czasu. Jego naszego po prostu. Nie wiesz, nie mówię, z kim y, Marcin miał zadrę i tak dalej. Z kim miał rozrachunki, porachunki.
No ja wiem tylko o jednej osobie, o Robercie. Z tego, co rozmawiałem z kolegami, no to wszyscy podejrzewają, że to Robuś. No i ja też nie, nie wiem, kto inny mógłby to zrobić. Tylko właśnie ten Robert.
I wiemy, że jakieś były dziwne gadki też między wami, że, że Robuś szukał kogoś do pomocy, żeby mu dopierdolić, żeby wziąć jakiś rewanż, nie?
Tak, tak. Mhm.
I tak dalej, i tak dalej.
No i ja się nawet zgodziłem mu pomóc. I powiedziałem, no nie ma sprawy, jeżeli będzie taka okazja, no to bez problemu ci tam pomogę.
No właśnie.
No. No i to dzwonił do mnie.
Pierwszy dzień świąt po dwudziestej pierwszej, bo tam dyskoteka się zaczyna chyba o dwudziestej pierwszej, a on mówił, tak, czy nie przyjadę, bo on tam jest i że no ja też no nie przyjadę, bo jestem z dziewczyną i dzisiaj się już nigdzie nie wybieram, wypiłem trochę. No i rozłączył się i od tamtej pory nie miałem z nim kontaktu.
Takich informacji nie można ignorować. To wygląda na prawdziwy przełom w śledztwie. Rutkowski zaczyna obawiać się o życie Marka. Dlatego natychmiast odwołuje swoją zabawę sylwestrową i pojawia się na miejscu.
Kominiarę od razu. Hełm. Na bojowo. Cześć, witam. Wszystkiego najlepszego w nowym roku. Wszystkiego najlepszego. Spokoju przede wszystkim. W komplecie wszyscy?
Mondeo za i master zamyka.
Okej.
Co robimy? Zachowanie nasze.
Okay. Ja z nim rozmawiam. A wy mi robicie dobre tło. Pozycja. O kurwa, siekierą. Siekierą.
Detektyw chce jak najszybciej dotrzeć do podejrzanego Roberta W., postawić go pod ścianą i sprawdzić, co ten wie. Liczy, że widok grupy szturmowej rozwiąże mu język. W głębi duszy Rutkowski ma nadzieję, że jeszcze nie jest za późno.
Proszę. Yy, pan się może człowiek, pan pozwoli z nami rozmawiać. Domyśla się pan, w jakiej sprawie jesteśmy, czy nie?
No domyślam się właśnie, słyszałem właśnie coś.
A co pan tak do płaczu?
No dokładnie.
No jak nie do płaczu?
Nie.
To ja zapraszam pana do auta. Pan sobie siada. Sprawa jest bardzo poważna. I co, co pan ma nam do powiedzenia, pan mi powie?
No a co ja mogę powiedzieć?
Pana samochód był widziany przy dyskotece.
No też tak słyszałem, że ktoś, ktoś właśnie mówi, że byłem...
Ale pana samochód był widziany. Proszę pana, panu powiem,
Ale to jest niemożliwe, bo ja byłem w domu.
ale jest, jest jeden problem. Telefon, który pan przy sobie posiadał, przemieszczał się.
Mhm.
Pan pożyczał komuś swój telefon?
Nie, absolutnie.
Nie pożyczał pan nikomu swojego. No to dlaczego ten telefon się przemieszczał? I dlaczego pan mnie kłamie?
Nie, no nie kłamię, no byłem w domu z dziewczyną.
No przecież ojciec powie, że był pan na urodzinach.
Nie.
Wszystko wskazuje na to, chłopie, że tam byłeś. I są świadkowie, że byłeś. Po co kłamiesz?
No ja nie byłem na żadnych urodzinach.
Człowieku, po co, po co czarujesz?
Ale nie mogłem być na urodzinach.
A czy ty nie rozumiesz, że lepiej będzie, jeżeli y, zagramy w otwarte karty? Będą kłopoty. I to poważne.
To jest niemożliwe, na żadnych urodzinach nie byłem. Najpierw byłem u jednej.
Ale twój telefon wykazuje, że byłeś przy...
Niemożliwe.
Jak jest niemożliwe? To skąd się to wzięło? Z kosmosu?
Po prostu, że przyjechałem tutaj.
Dobra, to inaczej. Gdzie jest chłopak i kto mu w pieprz spuści?
Dokładnie.
No a skąd ja mogę to?
Jak to skąd możesz wiedzieć? Jak miałeś na to zakusy? Już za samo to, już za samą chęć spowodowania,
Miałem, tak.
Przygotowałeś?
przygotowania do pobicia, już leżysz. Już za to leżysz. Był...
Dzwoniłeś do ludzi, załatwiałeś ludzi, żeby to zrobili?
Dzwoniłeś, załatwiałeś ludzi. Chciałeś go dojechać.
Prosiłeś ich o to, żeby przyjechali?
Do jednej osoby zadzwoniłem.
No i wystarczy.
Prosiłeś go, że jest, żeby przyjechał do ciebie?
Tak, bo jego brat mi powiedział, że...
No, to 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 o co chodzi.
No.
Masz jeszcze parę minut, żeby się zastanowić, co robisz. Możesz sobie poprawić, już jest zrobiony telefon. Za pięć minut jesteś na komendzie. A tam widok będziesz miał niewielki.
Ale co ja zrobię, jak ja nie mam pojęcia, gdzie on jest?
Halo? Witam, panie naczelniku, Krzysztof Rutkowski.
To teraz?
Teraz jedziemy, udajemy się do tego, do tego drugiego. Wąsaty do fakira, wąsaty do fakira, zgłoś. Wąsu, ty ze mną wychodzisz tylko, tylko ze mną wychodzisz. E, połamanie zostaje na pace z dżentelmenem naszym.
W drodze na policję Rutkowski zabiera Pawła G., człowieka, który przyznał, że podejrzany Robert W. dzwonił do niego tamtej feralnej nocy.
Witamy. Dobry wieczór panu. Detektyw Rutkowski, dzień dobry. Proszę pana, interesuje nas temat, o którym rozmawiali moi koledzy z panem. Tak. Dlatego też będzie zależało nam na tym, żeby pan pojechał do komendy. I chcielibyśmy z panem porozmawiać. Ile razy on raz dzwonił?
Tak, dzwonił do mnie raz. Bo ja nie wiem, czy on, on jak do mnie dzwonił, to już tam był, czy miał zamiar jechać, ale chyba był.
Już był, tak?
Bo chciał, żebym przyjechał.
Aha, żebyś do dyskoteki dojechał, tak?
Tak, żebym tam przyjechał.
Rozumiem, bardzo dobrze. Poczekaj. E, słuchaj, e, najprawdopodobniej nasz dżentelmen dzwonił już z miejsca, kiedy był tam, rozumiesz, przy... Także on się z tego nie wywiska. W związku z tym pogadaj z nim konkretnie. Nas interesuje miejsce, gdzie złożyli chłopaka. Bo możemy zawsze skręcić w lewo albo w prawo. Jeszcze, jeszcze. Bo jeżeli już go oddamy za kratę, to już jest cienka sytuacja, no.
Jednak Robert W. cały czas twierdzi, że nie ma z tą sprawą nic wspólnego. W tej sytuacji detektyw postanawia przekazać go policji. Jest przekonany, że zamiar pobicia zaginionego Marka będzie wystarczającym powodem, by zatrzymać Roberta W. na czterdzieści osiem godzin. Rutkowski wie, że na ogół tyle czasu wystarcza, by podejrzany przemyślał swoją sytuację i zdecydował się na współpracę.
Jednak na policji czeka go niemiła niespodzianka.
Podstawy, żeby go zamknąć. Podejrzewamy o to.
Pobicie. Mało tego. Na, mało, ale...
Mało tego właśnie, nie ma podstawy, że on cokolwiek zrobił. Nie ma.
Przygotowanie.
A kurwa, przygotowanie do pobicia? Dla nas to jest nic.
No, no, panowie, no słuchajcie, no.
Nie, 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 nie. No bo ja wiem.
Rzadko kiedy się mylę, no naprawdę wierzcie mi. Mamy tego drugiego, który jednoznacznie mówi, dzwonił i chciał, żebym przyjechał, żeby mu wpierdolić. No ten drugi, ten drugi idzie na układ.
No dobrze, ale to dalej... Ja rozumiem, ale to dalej nic nie daje nam.
Policjanci nie zdecydowali się na zatrzymanie podejrzanego. Jednak Rutkowski jest pewien, że Robert W. wie coś o zaginięciu Marka. Postanawia jeszcze raz spokojnie z nim porozmawiać. Liczy na to, że Robert w końcu pęknie i zacznie mówić. Niestety detektyw zakłada już najgorsze. Utwierdza go w tym paniczny upór Roberta w obliczu oczywistych faktów.
Rzecz jest następująca. Masz niefarta, bo wykonałeś ten cholerny telefon.
Właśnie.
Twoim pechem jest to, że ty planowałeś na niego działanie. I teraz się musimy zastanowić, jeżeli cokolwiek wiesz, to powinieneś powiedzieć. To jestem ci, chłopie, w stanie teraz pomóc. Naprawdę wierz mi. Wierz mi, ja do ciebie mówię w tej chwili już nie jako detektyw, ale jako człowiek. Bo sam sobie nie poradzisz. Stanie się rzecz straszna i tragiczna. Jak jeszcze cię ktoś sprzeda i cię da, że ty zleciłeś, to cię tak kurwa powiozą, że głowa boli.
No nawet jakbym coś wiedział, to skąd ja mogę wiedzieć, czy to nie jest jakaś podpucha czy coś takiego.
Ale jaka podpucha? Że ja ci robię podpuchę? A jaką ja ci mogę podpuchę robić? Chłopie, jeżeli byś coś wiedział, to jedziemy do prokuratury jutro i w prokuraturze zeznajesz. Sam z własnej woli. Tak czy inaczej się to wyda. Tak czy inaczej się to wyda. Tylko że jeżeli idziesz sam do prokuratury i mówisz, panie prokuratorze, jest tak i tak i tak. Owszem, wiem o tym, o tym, o tym. Klient jest tu i tu i tu i tu.
No to z miejsca mnie zamyka.
A tak cię nie zamkną, uważasz? Tadziu, inaczej będzie, jak jutro pojedzie ze mną do prokuratury sam i powie, panie prokuratorze, zdarzyła się taka sytuacja. Owszem, byłem wkurwiony, powiedziałem, żeby mu wpierdolili, wpierdolili mu ktoś przegiął, przegiął pałę. Inna sytuacja będzie, Tadziu?
To nikogo nie dzwoniłem, bo sam to zrobiłem.
Sam to zrobiłeś? Sam to zrobiłeś?
dwa sześć dziewięć, zgłaszam się.
Obniżamy cenę Carlsberga do dwóch złotych sześćdziesięciu dziewięciu groszy. Na zawsze.
Dlaczego się w niej zakochał? Bo dzięki niej wszystko nabiera smaku. Arla Apetina Feta. Zawsze świeża dzięki zalewie, łatwo się wyjmuje z opakowania i jest taka smaczna. Arla Apetina Feta o smaku naturalnym lub nowa Apetina Light z bazylią i oregano oraz pyszne feta snacks i Apetina do sałatek w tradycyjnym kartoniku. Arla. Codziennie świeże pomysły.
Zmęczona problemami z wybielaczem?
Wybielacza po prostu nie można używać na kolorach. Przypadkowo wylałam go na koszulę męża i oto efekt.
A to też jest koszula męża? Wypróbujmy na niej Vanish.
Och nie! Co powiem mężowi, jak i ta koszula się zniszczy?
Niech się pani nie martwi. Vanish jest bezpieczny dla kolorowych tkanin, bo nie zawiera chloru. Nalej Vanish na plamę i dodaj do prania.
To cud! Wszystkie kolory wyglądają wspaniale i jakie to czyste!
Vanish. Zaufaj różowej sile. Zapomnij o plamach.
Tak, trzynaście milionów razy, bo w promocji Algidy do wygrania trzynaście milionów Big Milków. Znów możesz wygrać! Szczęście sprzyja lodożercom.
Już teraz najszybszy internet Blue Connect w telefonie. Zawsze przy tobie, kiedy szybko potrzebujesz informacji. Gdziekolwiek jesteś. Kiedykolwiek masz chwilę dla siebie. Internet w twoim telefonie taki jak w komputerze. Blue Connect. Najszybszy bezprzewodowy internet. Największy zasięg w Polsce. Era. Możesz więcej.
Wygraj mundial i pięćdziesiąt tysięcy złotych. Od jutra w Gazecie Wyborczej największy piłkarski konkurs w Polsce. Stwórz drużynę marzeń i weź udział w naszej zabawie. Wygraj mundial od jutra w Gazecie Wyborczej.
Teraz w MediaMarkt czterdziestodwucalowy telewizor plazmowy marki L G za jedyne pięć tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
MediaMarkt nie dla idiotów. Stań oko w oko z nowym Lionem. Teraz każdy jeszcze bardziej drapieżny, atakujący olbrzymią dawką karmelu. Pożryj go, zanim on pożre ciebie. Strzeż się, teraz grasują kolejne dwa gatunki Liona. Nowy Lion biały i naładowany orzechami Lion Peanut. Lion. Niebezpiecznie lepszy.
Zapraszamy do Superkina. Gazety zachwycają się nimi. Dwaj gliniarze walczą z narkotykową mafią.
Cash. Ile milionów mnie kosztował? I Tango. Ci dwaj gliniarze doprowadzają mnie do obłędu.
Mafia wrabia ich w morderstwo.
Tango i Cash aresztowani.
Za kratami mają zostać do końca życia, ale oni jeszcze zatańczą z wrogami. Kurt Russell, Sylvester Stallone w filmie Tango i Cash. Jutro o dwudziestej piętnaście w T V N. Polski wieczór w Birmingham. Marcin Piątkowski kontra Anglik Matthew McClain. Walka w kategorii junior średniej. Niepokonany komandos Albert Rybacki kontra Syryjczyk Hussein Osman. Walka w kategorii super średniej. Gala boksu w Birmingham. Na żywo. Zaraz po detektywie.
Gulman. Poczuj smak zwycięstwa.
W pierwszy dzień świąt Bożego Narodzenia zaginął Marek B. Jego żona prosi o pomoc Rutkowskiego. Detektyw rozpoczyna poszukiwania. Już pierwsze dni śledztwa pokazują, że w swojej rodzinnej miejscowości Marek B. miał wielu wrogów. Jednym z nich jest Robert W., który chciał pobić Marka w dyskotece, gdzie zaginiony widziany był po raz ostatni. Rutkowski zatrzymał podejrzanego i zmusił go do poważnej rozmowy.
Sam to zrobiłeś?
Kurwa się nazywa.
Gdzie jest klient? Do Bogu.
Och ty kurwa. No ja pierdolę.
Dlaczego przyjechałeś mu za mocno?
Nie, nie przejebałem, przydusiłem go
Ale gdzie go przyciśnął tam z mostu? Czy tam?
Nie, tak z brzegu.
Z brzegu.
O Jezu.
Przecież ty żeś kurwa cały czas tłumaczył, że byłeś, poszłeś kurwa do domu.
O Jezu. O Chryste Boże.
O kurwa, super.
A ta dziewczyna o tym wiedziała?
Wiedziała czy nie?
Wiedziała. Weź ją zawołaj tutaj.
Ale się stało, kurwa.
Weź, Tadek, zawołaj ją.
Kurwa nie. Nie mogę.
Jeżeli są jeszcze jakiekolwiek osoby, to wypowiedzcie, bo to, bo to naprawdę idzie jeszcze, jeszcze się bardziej pogrążacie.
Jest piana.
Słucham?
Jest.
Kto jest jeszcze? Kto?
Ale który zacisnął?
Ale który zacisnął, kto mu zacisnął? Ty? A on co, co robił?
Praktycznie w większości przesiedział ze mną w samochodzie.
Cały czas w samochodzie. Pomógł go wpakować do bagażnika i
I Widziałaś, jak wrzucił go do wody?
Siedziałam w samochodzie, ale widziałam.
Dziewczyno, kurwa, co wy żeście zrobili, ludzie? Patrzę na was i kurwa normalnie mi łzy w oczach stają. No. Dlaczego ty to zrobiłeś? Powiedz mi. Zamordowałeś człowieka, ty zdajesz sobie z tego sprawę.
Nie, zdaję sobie sprawę. Mówię, żebym był trzeźwy, to pewnie w ogóle... W ogóle bym tam nie pojechał na pewno.
Zobacz, przekreśliłeś sobie życie, przekreśliłeś dziewczynie życie i przekreśliłeś życie chłopakowi, który chodzi do liceum, który dzisiaj przez nas zostanie zawinięty jak bydlak.
Jest daleko stąd jeszcze? Nie, już tutaj niedaleko. Teraz już przy rzece jedziemy.
I w którym miejscu się zatrzymałeś?
Jeszcze dalej trochę.
Tu już jest chyba rzeka, nie? Tak. I tu go wrzuciłeś? Teraz musisz dobrze skojarzyć. Gdzie to mogło być?
Nie wiem, gdzieś, gdzieś tutaj stąd jakoś.
Co?
Gdzieś tutaj jakoś stąd.
Tutaj, tak? Czyli tutaj mamy mniej więcej to miejsce, tak?
Tak, tutaj gdzieś.
Bezsensowność tej zbrodni rozbiła nawet Rutkowskiego. Robert W. powiedział, że zabił Marka, bo go nie lubił. Kompletnie niezrozumiały jest też brak reakcji dziewczyny mordercy. Czyżby tamtej nocy nie zdawała sobie sprawy, że tak ona, jak i jej chłopak przekreślają sobie życie na zawsze?
No dobra. Chodźcie.
Przed detektywem jeszcze jedno smutne zadanie. Zatrzymanie kolegi mordercy, który pomógł przewieźć ciało Marka nad rzekę.
Witam. Dobry wieczór. Detektyw Krzysztof Rutkowski. Czy jest pana syn? Pan go... Możemy wejść. Tak. Pan nas tu zaprowadzi do niego. Jest to bardzo przykro, ale sytuacja jest dramatyczna. Cześć kolego. Wiesz, w jakiej sprawie jesteśmy?
Tak.
Wiesz?
Znaczy, domyślam się.
Domyślasz się. Eee, mamy informację, że brałeś udział w zabójstwie i w wrzuceniu człowieka do wody. Zgadza się?
Nie zgadza się, nie zgadzam się.
Dlaczego się nie zgadza?
No, to nieprawda.
Ale jest dwóch świadków. Prosiłeś jednego z nich, żeby, żeby ciebie nie sprzedawali.
Także
Nie wiem, ja nic, nic, nic się nie zgadza na takie coś.
nic się nie zgadza?
No.
Ja myślę, że, że dobrze było, żebyś się ubrał i powiedział na policję.
Oczywiście, dobrze.
Niestety przykro mi bardzo, ale, ale wiesz o tym, że jest to prawda. Dlatego też nie fajnie kłamać. Nie przyjeżdżalibyśmy do pana i nie, nie fatygowali, gdybyśmy nie mieli pewnych dowodów. Przykra sytuacja.
Tak, to jest przykre.
No, jeżeli państwa syn ma współudział w zabójstwie i we wrzuceniu człowieka do wody, to chyba nie jest... No, ale wie pani, no, jest dwóch świadków do tego. Powiem ci jedną rzecz, kolego, że jesteś najbardziej bezczelny z tego całego towarzystwa, rozumiesz? Bo normalnie ludzie się wszyscy przyznali.
Co mogę mieć za to na przykład?
No co, no wyłapiesz piątaka spokojnie. To jest minimum. Chyba że będzie surowy prokurator i surowy sąd, to nawet możesz dychę złapać. Fatalnie zacząłeś dwa tysiące szósty rok. Dziękuję panu. Dziękuję. Mogliśmy to wcześniej, żebym wiedział. To by było na świecie. To było planowane wcześniej, ale planowane było pobicie. On dostał też jakiegoś amoku. I gdyby miał kolegę, który myśli trochę, to do tego by nie doszło. A ten gnój, dziewiętnastoletni, mu pomagał we wszystkim.
No Jezus kochany, jeszcze wspólnie go po raz ostatni zobaczyłam we Wigilię. Się podzielił opłatkiem.
Ale ja się pytam za co, dlaczego, dlaczego? Policja.
Dlatego, że go nie lubił. Tak uzasadnił to. Dlatego, że go nie lubił. Dlatego. Tyle miał do powiedzenia. A cóż mógł więcej powiedzieć?
Mógł się zastanowić, jak ja mam synowi powiedzieć.
Za zabójstwo Robertowi W. grozi dwadzieścia pięć lat więzienia. Liczy, że przyznanie się do winy złagodzi mu karę. Monice Z. za współudział w zabójstwie grozi piętnaście lat więzienia. Krystianowi J. będą postawione takie same zarzuty jak Monice Z.
Andrzej, powie, powiedz mi, na ile jest sprawa poważna. Bo przecież...
Rozlicz sprawę z Albertem, spotkajmy się w cztery oczy, będziemy przyjaciółmi dalej. No.
No ale, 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 ale ty mi powiedz, co to znaczy rozlicz, no?
Po co nam jakieś takie... No, nie rozmawiaj tak ze mną.
Mirosław Z., radomski biznesmen, ma poważne problemy. Przedsiębiorca chciał zrobić interes swojego życia wspólnie z Andrzejem J., synem byłego polskiego premiera. Nie spodziewał się jednak, że ten wraz ze swoim chorwackim wspólnikiem będą chcieli go oszukać. A gra idzie o nie byle jaką stawkę.
Panie Andrzeju, sugeruje mi pan, że ja mam wysłać sto pięćdziesiąt tysięcy euro do firmy, której nie widziałam na oczy? Ja pana uprzedzam. Nie wyślę feniga i też nie.
No посмотрим, если посмотрим, посмотрим, посмотрим.
No zobaczymy.
Ale co mam, co mam rozumieć przez to zobaczymy?
Если деньги не заплатить, посмотрим. Я больше дискутировать не
Panie Andrzeju, co będziemy do siebie strzelać?